Cześć wszystkim. Dzisiaj witam takim pięknym widokiem. No dzisiaj jest pogoda, żar z nieba się leje. W szklarni mam 45 stopni, mimo że drzwi z dwóch stron są otwarte. Na dworze jest 32. Powiem Wam tak, jest mi ciężko. <laughs> Ciężko cokolwiek zrobić, ale jest taka radość, że w końcu dojrzewają pomidory. W końcu dojrzewają pomidorki, było zimno, ja tak czekałam na to ciepło. I teraz mamy efekt. A ciepłe pomidory. Zbieram szybko, takie właśnie, chcę pokazać. Nawet takie pomidory zbieram, nie do końca dojrzałe, dlatego żeby kolejne zaczynały się czerwienić, bo to przyspieszy, ten krzak dostanie impuls, żeby kolejne dojrzewały pomidory, bo pomidorów jest dużo. Czas jest późny, jest połowa sierpnia. Ten tydzień ma być gorący, ale co potem nie wiadomo. A jeżeli znowu przyjdą zimne noce, deszczowe dni, no szkoda to stracić. Dlatego do boju zbieram i pokażę Wam najfajniejsze okazy. Tu Wam chcę pokazać też przed chwilką, widzieliście, to jest odmiana Red Pear. Po prostu jest niesamowita, niezawodna. Mam w jeszcze jednym tunelu, też są piękne, duże owoce. Śliczne po prostu. Zachęcam każdego do spróbowania tej odmiany. Red Pear. Mam kolejną odmianę, która ma wielkie owoce. Nie wiem, czy mi się tak... Aj. Daj to. O, wielkie. Myślę, że około 300 gram. I tutaj mamy grono. Kolejne. I to jest nowa odmiana. Jeff Davis. Chyba też ją zostawię na przyszły rok i sobie zbiorę nasionka. Gdzie też zapraszam na filmik, będzie o nasionkach i idę dalej zbierać. Mam kolejną fajną odmianę, Pomona F1. Ma okrąglutkie pomidorki, też całkiem spore. Ja już tu z niej zbierałam. O, ale jeszcze zostały. Dobra, i z tego tunelu uciekam, bo już się nie da oddychać. Dobra, i teraz zmierzamy. Tu mam jakąś piękną odmianę. Wielkie owoce. Tylko czy jest karteczka? Jest. O, znany jantar. Też ma bardzo ładne, wielkie, piękne.
No dobra, idziemy dalej. No i tutaj część zbiorów. Jeszcze są pod chmurką, zaraz pójdę zbierać. To już mam koszyk i to jest naprawdę wielka micha. Chyba męża zawołam, żeby to dźwigał, bo no tu jest dobre 10 kilo. No to jestem w następnym tunelu. Tak jak mówiłam, niezawodna odmiana Red Pear. Tu tak samo pięknie owocuje. Wielkie owoce. Super. Bee Orange. Mówiłam już nie raz. I teraz tutaj, co tu jest? Bardzo ładny na przetwory. I co to jest? O, a podpisany jest czekoladowy koktajlowy. Więc zagadka. Ale może jakaś lima, czy coś w ten deseń. Zbieramy dalej. No i takie dzisiaj mamy zbiory. Proszę bardzo. Myślę, że 20 kilo jest. Tu takie najpiękniejsze. Śliczne. Zapraszam na kolejne odcinki.